Nowy rok, pora życzeń, a więc z życzeniami wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami.
Wszystkim babciom nowa jesień, niech pogodne dni przyniesie, bezdeszczowe, bezmarkotne, jak w dzienniczkach naszych stopnie.
Dziadkom zaś niech nowa zima srebrne gwiazdki poprzypina. Z taką gwiazdką każdy dziadek pójdzie jak na defilad. Białym parkiem razem z nami na spotkanie z gołębiami.
Choć Dzień Babci jest raz w roku, obchodzony w każdej z rodzin, ale u nas w naszym domu nikt się na to nie chce zgodzić, bo raz na rok to zbyt rzadko. Ogłaszamy wszem i wszędzie, że Dzień Babci w naszym domu raz na tydzień odtąd będzie.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku.
W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocham swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Babcia to są miłe ręce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalki i szarlotka.
Babcia
To bajka, której jeszcze nie znamy. Pudełeczka, perfumy, włóczka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem wnuczka.
Nie ma jak dziadek, jak dziadka kocham. Bez dziadka byłby kiepski los. Jak macie babcię, to się nie trapcie, bo wam nie spadnie z głowy włos.
Oto babcia z uśmiechem na twarzy, z torbą pełną jabłek i warzyw. No i zaraz wszystko się odmienia, w domu robi się jaśniej, weselej, jakby babcia przyniosła niedzielę z odrobiną Bożego Narodzenia.
Z babcią wszystko jest pyszną zabawą. Szczotka tańczy raz w lewo, raz w prawo, jakby szczotka tańczyła walczyka, a odkurzacz choć trochę uparty nie pozwala dziś sobie na żarty, tylko kurz posłusznie połyka. Babcia jest jednak niezastąpiona. Babci dorównać nikt dziś nie zdoła. W babci zawsze oparcie mamy, dlatego babcię tak bardzo kochamy.
Babcie bywają różne, lecz każda pamięta, że jednakowo zawsze kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
Przyszła do mnie babcia ze starej fotografii, a za nią jej kredens, krzesło i dwie szafy. Przysiadła obok na chwilę jak ptak, a u stóp miała swój ogród i sad. I wtedy tak spojrzała łagodnie i słonecznie, że znów jak dawniej stałem się dzieckiem. Co mi powiesz, wnusiu? Spytała mnie przez sen, a ja głośno zawołałem: babciu, kocham cię!
To ci opowie o dawnych latach, tych lat naoczny świadek. Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek. Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę, z twoich sukcesów zawsze się cieszy. Kto? No wiadomo, dziadek!
A jak coś spsocisz, jak coś naknocisz, jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek! Więc wnuki proszą, żeby w kwiaciarniach kwiatów nie chować pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka, wiwat, niech żyje dziadek!
Wszystkie wnuki, nawet duże, nawet takie po maturze, nawet takie z długą brodą, aż po pas, niech do dziadków lecą z kwiatkiem i zaniosą na dokładkę tę piosenkę, którą śpiewa każdy z nas.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak Ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Ta, która robi swetry na drutach, a nas przytulać chce co minuta. I ta, co chodzi w butach na szpilkach, a z rolką puszcza co chwilka. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Ten, który robi zmyśla dla nas, a w parku suki dokarmia z rana. I ten, co wielkim motorem śmiga, a z nami chce się na rolkach ścigać. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Dwóch moich dziadków i babcie dwie, bardzo są różni, każdy to wie, ale dowodzi wszystkich przecież, że nas kochają jak nikt na świecie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj babcie przyjadą do mnie.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj babcie przyjadą do mnie.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dziś dziadkowie przyjadą do mnie.
Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dziś dziadkowie przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie. Jak ja się cieszę, cieszę ogromnie, bo dzisiaj goście przyjadą do mnie.